Witam Was, moi kochani. Jedziemy teraz tutaj do góry, żeby przelecieć z tamtą strefą nad tym, ale chcę Wam pokazać tu. Nie wiem, czy będzie widać, byle mi tu na dach nie spadł. Se latają. Powiem Wam, w życiu bym tam nie wsiadł, no ale <laughs> do odważnych świat należy, jak to mówią. Dobra, musimy tutaj doklepać. Dzisiaj pogoda dość fajna. Słońce takie za chmurami. Nawet to zapieprza, powiem Wam, ten balon. Jak to mówią, wie gdzie startuje, ale nie wie gdzie wyląduje, no ale fajny widok. No ciekawy, dobra. Musimy się tu wziąć za swoją robotę. Tutaj ich więcej lata, powiem Wam szczerze. Nieraz widzimy, jak zaczynają startować gdzieś tam po drodze. Jak jedziemy do pracy, to z takiego szczerego pola się tam chłopy rozkładają i lecą, ale ten wygląda tak, jakby spadał. Chociaż mogę się mylić. No w życiu bym tam nie wsiadł. W życiu. <clears throat> Dobra, musimy przelecieć teraz tą strefę T3, rozłożyć membranę i skoczymy sobie na tamtą stronę, żeby ogarnąć tą drugą połowę tego, znaczy się nie drugą połowę, tylko tą stronę, czyli wyjechać sobie od tej strony, załacić, no i potem się złączymy już tutaj. Tam normalnie odjadę 41 od dołu sobie odmierzę, żeby było i też to musi wyjść. Możemy przejechać tą górną i na dół się kierować, ale zrobimy to po prostu od dołu na tej samej zasadzie co tutaj tą dużą połać i to samo musi wyjść do pieska. Nie ma opcji, żeby było inaczej. Dobra, tu Wam chcę pokazać też, jakie sytuacje się zdarzają. Trzeba czasami kombinować, popodkładać coś cieńszego, z racji tego, że to jest ta krokiew, która tam na dole była podkładana, bo jest siadnięta tą dupą. Natomiast tu jest po prostu buła zrobiona. I teraz tak, jak podkładamy zwykłą kontruatę w tym miejscu, to mamy no tutaj kolibę i to dość sporą, więc nie możemy tego tak zostawić, bo będzie tu na tym odcinku ta dachówka przegięta. Tu mamy wszystkie równiutko, fajnie, więc wyeliminowałem tą kontruatę stąd z racji tego, że nie spełni tu swojego zadania. Widzicie, jaka jest różnica, prawie centymetr różnicy, więc tutaj posiłkujemy się takimi podkładkami, jakieś tam dłutkiem powycinane kawałki, żeby po prostu gwóźdź przebił, docisnął i pewne, że to zostanie na wieki, a wtedy dzięki temu mamy wyrównaną powierzchnię, nie ma tutaj żadnej koliby, już potem mamy równą tą płaszczyznę, bo ta płaszczyzna też jest ważna. No wiadomo, nie będziemy każdej do sznurka robić, ale czasami łata po prostu sama pokazuje to, że coś jest nie tak.
Że widać, że jak przybijemy tu, no to tu jest, tu odstaje nam, no to wiadomo, że któraś pomiędzy nimi jest za wysoko, więc trzeba reagować. Trzeba reagować na tyle, na ile się da. Oczywiście to jakoś prostować, żeby ta płaszczyzna była w miarę równa. Oczywiście mówię w miarę, bo do milimetra tego nie zrobicie nigdy w życiu, bo to nie ma fizycznie takiej możliwości, ale żeby tak jak się popatrzy z dołu, żeby ta płaszczyzna była w miarę równa, no to można się jakoś trochę postarać właśnie dzięki takim jakimś tam podkładkom, żeby to skorygować. Dobra, tu mamy kolejną taką sytuację, że trzeba było zareagować z racji tego, że krokiew jest przekoszona w tą stronę i ten garb tutaj powoduje to, że jest górka. Troszeczkę trzeba było wydłutować tu pod spodem, pod tym elementem. No nie musi to być pięknie, ważne, żeby spełniało swoje zadanie, bo jakbym postawił tu, to widzicie, zaś mam tutaj kolibę taką, że nie chcemy tego zostawiać. Natomiast tu, jak siądzie sobie w te gniazdo, już jest dużo lepiej, więc my musimy korygować to, moi drodzy. To, że materiał jest jaki jest, nie jest to żadna wina inwestora, bo inwestor jak kupuje materiał, to też nie z nadzieją, że przychodzi dobry materiał. Natomiast tu jest to, co jest, drzewo pracuje i na to nic nie poradzimy. To my, wykonawcy, musimy, na nas spoczywa odpowiedzialność za ten dach i my jako wykonawcy musimy doprowadzić ten dach do takiego stanu, żeby inwestor był zadowolony. Reszta się nie liczy, bo wiadomo, że dłużej to trwa troszeczkę, ale nie możemy lecieć, bo ja tu przyszłem dach zrobić i mam wszystko gdzieś. To nie o to chodzi w tym wszystkim. Trzeba naprawdę czasami się troszeczkę postarać, żeby to wyrównać. Tam są podkładki robione, widzicie, też coś jest po prostu garbik na naszej krokwi. No siła wyższa, nie? Nic z tym nie zrobimy. Tutaj tak samo z tej strony trzeba było podkładać, korygować. Chwila roboty, ale mamy z dołu potem tą płaszczyznę w miarę równą. No i o to chodzi. Dobra, tu wchodzi prawie cała, ale jeszcze troszeczkę jej brakuje. Można sobie też za pomocą tarczy listkowej doszlifować ten element. To jest dobry sposób, żeby to dopracować. Żeby nie szukać tam jakichś tam klocków, to w ten sposób sobie możemy podłożyć. O, i dobrze jest. Nie podnosi mi tego do góry. Podkładka jest zrobiona, mogę przybić gwoździa i sprawa załatwiona. To, że ona się tam rozszczepi nam, ta pod spodem knapka podłożona, nie ma znaczenia, powiem wam szczerze, bo ona ma swoje zadanie i tak spełnia. I tak.
Chociaż ta nawet nie pękła, ale mamy dzięki temu tą linię zachowaną. I tu widzę, różnica jest coraz większa, więc myślę tam na zamkach już jak będą, chociaż tam nie ma zamka. No zobaczymy, ale to trzeba korygować. Na razie tutaj tej kontrłaty nie będziemy dawać po całości. Ominiemy te punkty, które są podkładane z racji tego, że wiemy, że coś jest nie tak z tymi krokwiami. No i po prostu polecimy tylko te pewniaki, które mamy i nic więcej. Dobra, moi drodzy, musieliśmy przywieźć membrany, dowieźć. Troszeczkę inna gradacja, ta sama. Ta jest, znaczy troszeczkę inna, bo to jest 180, to jest 160, ale nie mieli 160, więc wzięliśmy 180. No i rozkładamy w ten sposób. Dajemy pas po całości, zaraz tam chłopaki obetną i suniemy sobie do góry na ten zakład, który tam potrzebujemy i potem od góry ponaciągamy, tak jak Wam pokazywałem. I chcemy załacić ten dach dzisiaj do końca, żeby zamknąć już tą strefę z racji tego, że no przerwał nam deszcz robotę. Zresztą w całej Polsce lało, burze były niemożliwe, napierdzieliło zaś tutaj tej wody, ale to już ostatni raz. Następny raz już będzie dużo lepiej, bo po prostu w środku będziemy mieć sucho. Tamto, co napadało, powysycha i tyle. No, co możemy więcej tutaj zrobić? No, czasami pogoda rozdaje karty, więc tak samo było w tym przypadku. Ale to nic, jesteśmy, wracamy do gry, rozkładamy membranę, łacimy i dzisiaj we trzech będziemy robić, także myślę, że spokojnie to powinniśmy ogarnąć do samej góry, żeby zamknąć ten temat. No i mieć już święty spokój z tą membraną, z tymi opadami, które jeszcze zapowiadają, nie będą nam gdzieś tam kolidować potem w środku, żeby tam kończyć te ścianki działowe, jeszcze są do zrobienia. No i nie będzie wody, tam nie napierdzieli wody, więc też wszystko na plus. Dobra, lecimy z tą membraną. Tu, moi drodzy, lecimy od tej strony i teraz taka sytuacja, że ta jest za krótka, więc tą zostawiam. Tą przybiję dopiero, jak będziemy już mieć przeciągniętą następną, więc nie ma co się tu śpieszyć. Tu sobie zdążymy zawsze przybić. Na razie skupimy się tam. No i tam teraz musimy jeszcze podociągać tą membranę, bo mieliśmy ją tylko tymi kontrłatami przyciśniętą z racji tego, że nie szło się tam naciągnąć z tych jętek, żeby to po prostu przyszczelić, a nikt nie będzie tam ryzykował życia, żeby membranę szczelić takerem. No to jest absurd, nie? Następny już pójdzie fajnie, bo tam mamy dużo, dużo miejsca do podparcia, ale tu trzeba było jakoś sobie poradzić. No i tu zaraz widzicie, ta grubsza, ta, która jest wypuczona do góry, zostanie. <clears throat> O, czekajcie, muszę sobie wziąć łatę jedną.
Zostanie po prostu podłożona tak, jak żeśmy do tej pory robili. Nic tu się nie zmieni. No i tu sobie ustawiam już na łączenie, czyli jak mamy taką sytuację jak tu, no to wypuszczam ją tam dalej, żeby tu już nie docinać tej jednej strony na połówkę mniej więcej i zaczynam od tamtej strony klepać. Tu jeszcze Sebastian zaraz dotnie styropian i trzeba uzupełnić ten element tutaj z tego mostka termicznego. Mamy dotąd, więc tam teraz choćby jeden kawałek będzie mógł sobie ogarnąć. Także tutaj to też o tym trzeba pamiętać, bo potem szłoby to zrobić przy elewacji też oczywiście, bo mamy zostawione na chyba 30 cm, tutaj jest, nie pamiętam, w każdym razie 25 styropian i szłoby tam dojść, żeby to zrobić, ale uważam, że lepiej zrobić sobie to teraz niż potem kombinować, bo nie wiemy, co tam wyjdzie. Dobra, tu musimy troszeczkę sposobem ogarnąć, bo pokażę wam, o co chodzi, bo te zszywki po prostu ona tak sprężynuje, że te zszywki ściągają i tam na dole robi się buła, ale opanowaliśmy to w ten sposób, że ja naciągam i Sebastian zaraz mi tutaj to skręca. Wtedy mamy pewność, że ona jest fajnie naciągnięta, ta membrana. Czyli na dwa przyłapane. No już nie ma takiego zagrożenia, że ona tam, bo na dole robiła się taka warga, strasznie brzydko to wyglądało. I tu na dwie zszywki i po temacie. I tak do samego końca sobie dojedziemy, żeby to ogarnąć. Nie patrz w dół. Dziwne wrażenie wam powiem, jak się tutaj stoi nad tą przepaścią, ale jakoś to będzie. O, jak tam są takie buły, widzicie, ja to naciągnę, on to skręci w ten sposób, na dwa na razie. To co mówiłem, tu nie ma się na co naciągać, żeby tą trzecią tutaj dokręcić, bo to nie można zrobić potem, a nawet jak to przegapicie, to gwóźdź z łatą tak samo to dobije i nie ma potrzeby ryzykować, żeby się gdzieś tam naciągać, nie wiadomo co, kombinować. A gwóźdź potem jak przyjdzie z łatą, to i tak to po prostu dopierdzieli. Dobra, moi drodzy, mamy gotowe, czyli pokryte łaty, łaty poprzybijane, membrana założona. Chcę wam pokazać tą płaszczyznę, nie wiem, czy będzie widać, ale może jakoś to nacelujemy, żeby było widać, jak to wygląda po całości. Wiadomo, nie jest to lustro, ale na z oka jak patrzę, to nie mam tam zastrzeżeń, jest wszystko ok.
Mi to pasuje. Wiadomo, że przy takich krokwiach nie zrobimy idealnej płaszczyzny, to nie miejcie złudzeń żadnych, że płaszczyzna będzie po prostu idealna. Tutaj, jak widzieliście, podkładaliśmy na pewnym odcinku, u samej góry już jest normalnie, tam gdzie są zamki, jest normalnie podłożona kontrłata. Na zamkach pasuje, tylko czasami jak jest krokwia troszeczkę wypuczona, no to wiadoma sprawa, że nic z tym nie zrobimy. Musimy jakoś to ratować, kombinować, podkładać. No i zostało poobcinać boki. Z tej strony możemy śmiało sobie obciąć, natomiast tą płaszczyznę od boku do boku trzeba będzie rozmierzyć, żeby dachówka fajnie spasowała na szerokość, dlatego są troszkę dalej powystawiane te zresztą też są wystawiane, ale to robiliśmy z całych tych łat, żeby jakby nie kombinować, tylko cała łata wskakiwała, resztę i tak trzeba obciąć i tak, więc się obetnie. Także tak to wygląda. Przejdę zaraz z drugiej strony, jeszcze Wam pokażę tamtą płaszczyznę, żebyście widzieli. No i co, zostało dachówkę kłaść. Jest tutaj co robić, powiem Wam, zaraz zobaczę w rysunku, ile ten dach ma metrów, to Wam przekażę tą informację, jakby kogoś interesowało, ile metrów, jaka płaszczyzna dachu tutaj jest do zrobienia, a jest tego dość sporo. Dobra, tak mamy z tej strony, czyli płaszczyzna. Nie będę tam się cisnął błoto, ale musicie mi zaufać, że jest ok, bo ja tego pilnowałem po prostu, żeby ta płaszczyzna była w miarę dobra. Oczywiście jak są tam jakieś minimalne jakieś tam uchybienia, nie będzie tego widać potem przy dachówce. Natomiast jeżeli by było tam dość sporo, z centymetr, to już dla mnie jest naprawdę dużo. Powierzchnia dachu, powiem Wam, 298 m2 tutaj mieliśmy według projektu, natomiast myśmy jeszcze poszerzali to, czyli wypuszczaliśmy dalej w tą stronę i wypuszczaliśmy dalej w tą stronę do siebie, więc na pewno 300 metrów przekroczyliśmy, jeżeli chodzi o powierzchnię tego dachu. Tam mam dachówki, bo żebym zaraz sobie na kalenicy przykładał, sprawdzał, czy jest w porządku, pasuje, więc wszystko ładnie taśma przykryje. Kolejny etap, moi drodzy, trzeba będzie zrobić komin. Komin mamy wmurowany pod membranę od spodu i trzeba teraz będzie tutaj zrobić wymiany z łat i wyjechać z nim dalej, obróbkę walnąć na kominie. No i mamy do zamontowania 5 okien połaciowych. Tutaj z tej strony są 4, z tamtej jest jedno. Też będziemy musieli je zrobić. Także to będą takie kolejne etapy. No i zostaje krycie tego dachu. Oczywiście obróbka blacharska tutaj na dole, ale to już potem z rusztowania. To już jest przyjemna robota. Żadnego problemu tam nie widzę, żeby to ogarnąć. Pokażę Wam potem może jutro, jak będziemy to rozwiązywać. Czyli ta deska czołowa, która tutaj jest, deska czołowa, która tutaj jest pod dachem, ona będzie Zresztą to Wam wytłumaczę, o co chodzi z tą deską czołową. Jest to ona chyba 15, czy nie, nie pamiętam tych wymiarów. W każdym bądź razie 4 gruba. No na razie jeszcze mamy wodę w środku, ale to już jest ostatnia woda, która się tu znajduje. Z racji tego, że potem już no lało, fest lało przez ten czas i napadało nam jeszcze przez te 3 warstwy membrany, co tam brakowało. No niestety nie zdążyliśmy tego ogarnąć, ale już wszystko nadrobione. Czasami tego jednego dnia braknie, żeby to przymknąć. Jakbyśmy to przymknęli, byłoby fajnie, suchutko w środku. No ale jest jak jest, nic na to nie poradzimy. No i zostanie podocinać te doły jeszcze tutaj, czyli do poziomu na odpowiednią wysokość przy tych krokwiach. To taka pierdoła, potem z rusztowania to już idzie fajnie klepnąć. Ale tak mówię, komin to będzie jakby priorytet, żeby wypuścić, zrobić i okna połaciowe pomontować, żeby potem się nie pierdzielić z tym, nie rozbierać tej dachówki. Chciałbym to zrobić przed dachówką. Taki jest plan. No i tyle. I potem tylko sama dachówka lecieć, kosze porobić i dach zamknąć i sprawa załatwiona. Trwało to długo tutaj, powiem Wam szczerze, trudny projekt. Jak dla mnie oczywiście, dla kogoś może się zdawać, że to jest łatwy. Dla mnie był trudnym projektem do wykonania, troszeczkę, żem się tutaj przestrzelił z tym wszystkim, ale tak jak mówię, dokończę tą robotę tak czy siak, czy się to komuś podoba, czy nie, bo tam niektórzy mi piszą, że to długo trwa. Niech se trwa ile chce, robotę i tak skończymy i tak nie zejdziemy z roboty, żeby zostawić inwestora, powiedzieć kurde, bo już czas, bo już muszę wchodzić na następną. Ja to wszystko załatwiam na bieżąco, następna budowa już czeka, ale z tamtymi inwestorami mam dogadany temat, załatwione, więc poczekają na spokojnie, nic takiego się nie dzieje. Słuchajcie, czasami pogoda też nam nie pozwala, jak leje deszcz, no to też 2 dni odpuścić, czy tam nieraz 3 dni, zależy jak to tam wygląda. Jak są takie upały potężne, no to też nie wariujemy naprawdę. My robimy maksymalnie 8 godzin pracy. Komuś się to może wydawać dużo, ale jeżeli ktoś ma przelicznik typu dniówka, a dniówka, u nas dniówka wygląda 8 godzin. Jak ktoś robi, przepraszam, zapierdala po 12 godzin, 14 i liczy to jako dniówkę, no to sorry, ale to już jest tam jego sprawa. Niech se tam liczy jak chce. Ja liczę dniówka 8 godzin, soboty robimy 6 godzin, jeżeli robimy, czasami nie robimy. I tak to wygląda. I dlatego wiecie, ja podchodzę do pracy na luzie. Ja nie dziknę, nie głupnę w robocie, bo ja już z tego się wyleczyłem dawno. Dla mnie 8 godzin pracy jest wystarczającym czasem i to mi w zupełności wystarczy. I to, czy ja zrobię tą robotę miesiąc później, czy 2 miesiące później, no to jest tylko z mojej kieszeni to idzie tak jakby, bo zarobię mniej pieniędzy, tak?
Nie chodzi o to, żeby się po prostu rzucać na te pieniądze. Pieniądze w życiu tak naprawdę oczywiście są ważne, ale powiem Wam szczerze, trzeba rozróżnić. Mieć pieniądze albo żeby pieniądze Was miały. To są dwie takie rzeczy. To jest naprawdę cienka granica od tego, jak ktoś będzie gdzieś tam, powiem Wam inaczej, im więcej masz, tym więcej chcesz, więc oduczyć się chciejstwa i wszystko będzie dobrze. Także to jest moje zdanie osobiste, a my tą robotę tak czy siak dokończymy. Możecie sobie pisać co chcecie. Mnie to spływa jak po kaczce, więc dalej będę robił swoje. Także moi drodzy, tyle na dzisiaj. Miejcie się, do następnego.